Zmieniający się klimat, intensywne opady i rosnąca urbanizacja. Te wyzwania stawiają tradycyjne systemy odwodnieniowe w obliczu poważnych trudności. Jak temu zapobiec? Dzięki modelowaniu hydrodynamicznemu już dziś możesz przewidzieć, jak system odwodnienia zachowa się w warunkach ekstremalnych, jeszcze przed rozpoczęciem budowy. To wszystko zaplanujesz z ACO WaterFolder Connect. Z ACO WaterFolder Connect zaprojektujesz najbardziej wymagające odwodnienie dla placów i parkingów, lotnisk i portów, dróg, mostów i ulic, terminali logistycznych i zakładów przemysłowych, a także osiedli mieszkaniowych, placów miejskich i innych obiektów. ACO WaterFolder Connect to platforma do modelowania systemów odwodnienia bez potrzeby instalowania dodatkowego kosztownego oprogramowania. Wszystko, czego potrzebujesz, to przeglądarka internetowa. Wyznacz zlewnię, dodaj elementy sieci, twórz symulację, sprawdź, jak woda opadowa przepływa przez projektowany system odwodnienia i eksportuj parametry dobieranych urządzeń. Z ACO WaterFolder Connect tworzysz modele odwodnienia, modyfikujesz i zarządzasz elementami sieci. Symulujesz i porównujesz różne wyniki scenariuszy opadowych. Korzystasz z aktualnych danych opadowych Polskiego Atlasu Natężeń Deszczów PANDa. Dzięki ACO WaterFolder Connect dobierasz z biblioteki A C O sprawdzone rozwiązania, dopasowane do każdej skali inwestycji. ACO WaterFolder Connect. Dziś zaprojektuj przyszłość. Proste narzędzie, bezpieczne decyzje.